Hmm, może założę sobie konto. Jak to nie? No dobra, to może założę nowe konto. <coughs> Dziewczynkę. Nie. Dobra, to piękne, bierę. Wyśmienite. Jaki ładny nos. Uuu. No dobra, więc twarz już skończona. Ale płyną ładne, kurde. Zrobię może w kolorze takim kubskowym. Da się? No dobra, będzie taki różowy. No dobra. Dobra, doskonałe. No dobrze. Co będzie? Dobra. No dobra, źle. Piękna dama. Uku, uku. No dobra. Co? No dobra, to może takie hasło. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Może takie hasło. No kurna, no to jakie ja hasło dam? Dobra, dam jakieś proste. Czy to też? No kurde. A, akceptuj, utwórz moje konto, dobra. Um.
Kurde, ten mój internet będzie się długo teraz ładować. Ach, mniejsza. Jest pięknie. No dobra. No dobra, więc włączyłam od nowa gierę. Dobra, tylko jaki to był nick? Piękna lala ulala. O, działa, no dobra. Przy okazji jestem Pixie Star i oprowadzę cię, zostańmy przyjaciółmi. No, tysiąc S C M G. Może ktoś będzie miły i mi da tego pipka. Zbieram na niego. Hejka. Das mi kto vipka. Dobra. Kawiarnia. Miktos Vipa. Bardzo, bardzo proszę. Da mi ktoś vipa, bardzo proszę. Fajnie. Faj, fajnie, kurde. Fajnie. Jestem Ula. Pseudonim to Piękna Lala. Mój pseudonim. Co?
Teraz mi mi, mi niech da. Teraz typowy pros. Dobra, więc zaloguję się na moje konto. No dobrze, więc to mi się długo będzie ładować. A więc już jesteśmy, no dobrze. Mam trzysta czterdzieści jeden. Nagrywam. Um, dam komuś może grafka. Pozdrawiam moją siostrzyczkę. No dobra. I spoko, tak jakby. Cosplayowiec. No działaj. Logujemy się. Hasełko. Ja chcę zalogować się na moje cosplayowe konto. No dobra. Kupię sobie syropek. No i gituwa. Cosplay. Kana Games. Nagrywam. To jest mało aktywne konto. Cosplay Akane Toriyasu. No dobra, może zrobię lepszy cosplay. No i gitowie, gitowa, gituwa. Przetwórzmy sobie śmieci. Tego nie mogę przetworzyć niestety. O nie. Okej, to mi się akurat tu podoba. To mi się nie podoba, te, to mi się podoba. To mam ten. To mi się nie podoba strasznie. Tutaj mi się to nie podoba, to i to. A tutaj, tu wszystko jest śmieciami.
Pora teraz na kłamczucha. No dobra, stworzymy sobie nowe konto. Zobaczymy, czy kogoś na tym nowym koncie okłamie kogoś. Okej. No i to, żebym wygl- nie wyglądała jak zupełny noob. Może jakiegoś nooba o konto? Albo oszuka.